Przepraszam, zrobią nam panie zdjęcie tutaj jeszcze? O, to... Jeszcze ktoś może... E, jeszcze e, zrobisz mi zdjęcie? No to zrób mi jeszcze. No. Ej!
Ty no!
Dobra, no to tym chociaż telefonem zróbmy.
Właśnie, tym będzie będzie dobrze.
No ale to jest od was ktoś?
Nie no, to zróbmy tym, ja go zaraz dogonię, jestem bardzo szybki, tylko...
Jezu, nie.
Spokojnie.
Jakie żarty robicie? Nie no.
Jeszcze może z profili? Czy... Nie, albo jakoś takie, że...
To ja się denerwuję, a wy...
Może jakiś lokalny to jest, nie? To jest, to są tylko, to jest tylko telefon, nic się nie stanie. No bardzo. Dawaj! Siemaneczko, jest dzisiaj ze mną Piotrek i Jacek.
Siemano.
I będzie też z nami Adaś i Artur, to wszyscy są braćmi. Wspaniała rodzina, słuchajcie. Zostawcie kciuki w górę koniecznie i jedziemy z żartami. Oh yeah!
Bardzo chciałem Państwu już podziękować. Muszę się już zbierać. Idę do innego teraz sklepu. Chciałem się z Państwem już pożegnać. Bardzo dziękuję za tą obecność wspólną.
A, on jest z tego, z Tadżykistanu, oni się tak żegnają.
Aha, Okej.
Kulturalnie.
A, bo on jest z innego państwa.
Asystent proszony o podejście do kasy samoobsługowej.
Przepraszam, nie wie pani może, czy znajdę tu takie czepki dla dzieci, dla skrzatów, takie dla mniejszych osób?
To znaczy materiałowe jakieś?
Tak, tak, takie zwykłe na basen.
Chyba kogoś, ale to chyba nie, bardziej może w jakichś sportowych takich sklepach.
O, Coś, coś takiego.
A to nie wiem.
Jesteśmy z łódzkich filmów studentami, mamy takie krótkie po prostu zaliczenie robimy. Bardzo proste rzeczy po prostu, taką mamy za zadanie, żeby taką scenkę po prostu odegrać. Także pani by miała tylko kwestię przepraszam, a ja mam y, taką większą improwizację. To tylko trwa pół minutki.
Tak.
Ale chcecie to nagrywać?
Praktyk. To jest
Wy naprawdę myślicie, że ja się do tego nadaję?
Pa, pani powie tylko jedną kwestię, no naprawdę nie będzie. Jedna szybka scenka.
Spróbujmy, spróbujmy może. Tak. Piotrze, kadruj.
Do kogo mam to mówić, to przepraszam.
Ja, bo ja jestem, y, ja jestem mężem, a pani żoną.
Tak. Tak jest, dobrze. No, dobrze.
Ale ja przychodzę z domu.
Uwaga, kamera, no, uwaga, kamera, mikrofon, akcja.
Co ty robisz? Miałaś posprzątać mieszkanie? Wszystko jest tutaj y, rozwalone, y, naczynia są niepozmywane. Dlaczego to zrobiłaś? Dlaczego? Dlaczego?
Przepraszam.
Mamy to.
Że panie będą w stanie pomóc, y, bo my jesteśmy z takiej wycieczki po prostu tutaj przyjechaliśmy do Łodzi, to jest taka szkoła Sonte Monti i to jest coś takiego, że to dzieci przejmują inicjatywę, po prostu się opiekują nad dorosłymi i tak dalej, rozkazują im. Adaś jest naszym opiekunem.
Było dwunastu i rozbiegli się wszyscy i teraz właśnie szukamy.
No, mówi, że właśnie dwanaście osób po prostu takich dorosłych gdzieś mu się rozbiegło, nie był w stanie zapanować nad grupą i szukamy po prostu.
No czy nie widzieli Państwo takich po prostu dorosłych biegających po prostu?
Czerwone tutaj.
Oni, czerwone chustki, same majtasy, bo oni po basenie od razu wybiegli.
Dobre.
Me broken tanks, carbonations, they're all costing, you know what they're talking about, man. The liquids and the proms and the books, books, they real books, man. What can say, man?
I don't know.
And when's um, the clicks.
Może pomogę?
Mhm.
Can I help you?
Yeah, the broken tanks, carbonations, no broken tank,
Aha, pan szuka atlasu grzybów. Ja wiem, bo przeczytałem taką książkę. Otoczeni przez idiotów, jak dogadać się z tymi, których nie możesz zrozumieć. To jest bardzo świetna książka, pan przeczyta i na pewno zrozumie tego pana.
Cień przez J. To świetne jest, ja to bardzo lubię w ogóle, to myślę, że...
Przepraszam bardzo. Czy pani by mogła pomóc mi w akcji dokarmiania wiewiórek w księgarniach?
Yy,
tak, po prostu. Tak, no tutaj są orzechy. O, widzi pani? Tutaj, o. O. Chodź, chodź. O. To, to, to proszę bardzo, może pani weźmie sobie jednego i, <laughs> i dokarmimy. O, ona, ona jest taka wdzięczna.
Dzień dobry, tak skojarzyliśmy. Chcieliśmy zaprosić na tą drugą część koncertu panią. Wodne Szczury, ten zespół taki pani.
Gramy w czwartki. Tak.
Aha, aha.
Bo pani, pani, pani była ostatnio. Pamiętam panią.
Nie wiem w ogóle o czym mowa.
No bo, no bo tylko jedna osoba była na naszym koncercie i stała tyłem. I to właśnie tak skojarzyliśmy z tyłu właśnie.
Okej. I co w związku z tym?
Zapraszamy na koncert w takim razie.
Za tydzień w czwartek o osiemnastej.
W chlebokawiarni.
Kochani, teraz wspólnie zróbmy coś dobrego. Już wielokrotnie potrafiliście pomagać i tym razem pomóżmy Laurze. Laura ma bardzo ciężką genetyczną chorobę, zespół Retta. I ta zbiórka wciąż nadal trwa, bo ciągle potrzeba po prostu tych finansów na leczenie. Dlatego działajmy, pomagajmy, przekażmy te półtora procent. Możemy też pomóc w zbiórce. Wszystkie linki są w opisie. Już teraz yy, w imieniu właśnie całej rodziny Laury ogromnie dziękuję każdemu, kto pomaga, kto działa. Jesteś naprawdę mega.